Przez 7 ostatnich tygodni stosowałam tylko słuchawki nakostne. Zobaczcie, czy mi się sprawdziły. Historia jest taka, że miałam zapalenie ucha i lekarz zakazał mi wkładać normalnych słuchawek, a niezbyt dobrze się biegało w słuchawkach takich dużych. W związku z tym musiałam spróbować czegoś zupełnie innego. Słucham w nich zarówno muzyki, jak i podcastów. No i moim zdaniem jest fajnie. Oczywiście, jeżeli ktoś jest melomanem, no to na pewno nie usłyszy wszystkich dźwięków muzyki, więc no oczywiście na to się trzeba przygotować. No ale jesteśmy na treningu, więc to jest inna sytuacja. Podcasty też bardzo fajnie słychać, tam jest taka możliwość wybrania sobie trybu słuchania, albo do muzyki, albo do mówienia, więc można sobie przestawiać, żeby mieć lepszą jakość. Jeśli chodzi o wodoodporność, to do wody w nich jeszcze <laughs> oczywiście nie skakałam i nie mam takiego zamiaru, ale sprawdzają mi się przynajmniej w umiarkowanym deszczu. Jeszcze takiej ulewie ich nie sprawdzałam, nie miałam okazji, bo jest akurat lato i nie było, ale mają wodoodporność IP65, więc powinny wytrzymać. Naprawdę ani mi nie spadają, nawet w takim terenie, gdzie muszę robić uniki, ani jest bardzo wygodnie przede wszystkim. Natomiast dochodzimy, a właściwie dobiegamy do pewnego minusa. Minusa, który jest jednocześnie plusem. No bo te słuchawki oczywiście są niewygłuszone, no bo mamy tutaj przestrzeń w uchu, dzięki temu słyszymy otoczenie, to jest plus. Ale ja biegam głównie w lesie, dlatego cały czas słyszę, czego słucham. Jeżeli biegacie na przykład w mieście, to już jest trochę gorzej. Zbliżamy się teraz do jezdni i kiedy przejeżdża samochód, no to ja już tego podcastu, którego teraz słucham, nie słyszę na ten moment. W przypadku słuchania muzyki to nie ma takiego znaczenia, no bo najwyżej nie usłyszymy fragmentu piosenki. W przypadku podcastu, no to już troszeczkę gorzej. Ale jednocześnie musimy pamiętać, że właśnie po to są między innymi te słuchawki do biegania, na rower i tak dalej, żebyśmy słyszeli otoczenie, czyli coś za coś, no bo no wiadomo, że nie będzie to wygłuszone w momencie, kiedy mamy to ucho odsłonięte, co jest z drugiej strony dobre, no bo wiemy, że ten samochód nadjeżdża i jesteśmy bezpieczni. No i już tak reasumując, bo dotarłam właśnie do domu, dzisiaj 12 km. Zaczęłam używać tych słuchawek z musu, bo tak mi kazał lekarz, a teraz się do nich już tak przyzwyczaiłam, tak je polubiłam, że myślę, że nie wrócę już do normalnych słuchawek, przynajmniej nie na wciąż, naprawdę jestem z nich zadowolona. Ja daję powiedzmy 9,5 za to, że czasami czegoś tam nie słychać, ale to też jest plus, bo słyszymy otoczenie na 10, albo 10 na 10 niech już będzie. Jestem bardzo z nich zadowolona. Jestem ciekawa, czy wy macie jakieś doświadczenia z takimi słuchawkami. Jeżeli tak, to czy wam się sprawdziły? Dajcie mi znać w komentarzach. No i jeżeli wam się podobało, to subskrybujcie, lajkujcie, to na pewno pomoże mojemu kanałowi.